Z nieoficjalną wizytą przyjechał w środę do Rzemienia Krzysztof Sawicki z Konsulatu Generalnego R P w Łucku na Ukrainie. Konsul odwiedził tamtejszy zespół szkół rolniczych, by odebrać dary przeznaczone dla rodzin polskiego pochodzenia zamieszkałych na Wołyniu.
No, standard życia na Ukrainie jest dużo niższy niż w Polsce, tak? Czyli potrzeba jest wszystkiego. Jak my te dziesiątki paczek zwozimy z różnych miejsc, jak i stąd, za co serdecznie dziękujemy, rozwozimy po parafiach, rozwozimy po, po organizacjach polskich.
Uczniowie z zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Rzemieniu znani są z tego, że przed świętami Bożego Narodzenia uczestniczą w różnego rodzaju akcjach charytatywnych. Tym razem okazali wsparcie dla Polaków na Ukrainie.
Dowiedzieliśmy się o istnieniu takiej potrzeby pomocy Polakom, którzy mieszkają na Wołyniu. Jak co roku, tak i w tym roku nie pozostało bez odpowiedzi społeczność naszej szkoły i samorząd szkolny zorganizował zbiórkę darów.
Młodzież skoncentrowała się na zbieraniu żywności z długim terminem przydatności do spożycia, środków czystości oraz pieniędzy. Do akcji pomocy Polakom na wschodzie przyłączyły się również samorządy szkolne z placówek oświatowych z Padwi Narodowej i Tarnobrzega.
Dzieci charytatywnie są przygotowane. Uczymy ich tej wrażliwości. Coraz więcej dzieci, coraz więcej ludzi jest też z pewnymi potrzebami niestety w tej cywilizacji. Także tutaj kontakt ze szkołą w Rzemieniu był bardzo łatwy i dzieci bardzo chętnie odpowiedziały na apel tej szkoły. Dołączyliśmy się do nich.
Było dużo makaronów, Kasz. kasz, cukrów i różnych przedmiotów takiego codziennego, takich najbardziej najpo- najpotrzebniejszych.
Było bardzo dużo różnej żywności typu makarony albo środki chemiczne i bardzo dużo dzieci przynosiło różne takie rzeczy. Potem zostało to pakowane i wysłane.
Czyli chętnie młodzież uczestniczyła.
Tak, tak. Wszyscy chętnie się w to angażowali.
Bardzo dużo osób wzięło w tym udział.
W akcji przedświątecznej pomocy dla Polonii na Ukrainie uczestniczyły również dzieci z niepublicznego przedszkola Promyczek z Padwi Narodowej.
Dzieci wtedy przynosiły codziennie jakieś tam paczuszki, dary i na korytarzu była duża gazetka, która zachęcała jako promyczek dobra, ponieważ jesteśmy przedszkolem Promyczek, więc mamy takie hasło: Promyczek dobra był dla Ukrainy.
Zbierałem na Wołyń herbatkę. Dla Polaków naszych. Mamy dobre serduszka i pomagamy Polakom.
Tutaj skłon w stronę mieszkańców, ludzi dorosłych, bo oni decydują o tym, że ich dzieci tak łatwo i chętnie dzielą się z innymi.